Ciechanowski Ośrodek Edukacji Kulturalnej Studio prezentuje Słuchowisko z domku nad wodą. Andrzej Dołęgowski, Zagryziakowie. Intymność. Ojciec wszedł i zatarł ręce.
Dobry wieczór.
Matka wyjęła z kredensu jeszcze jedną szklankę.
Dobry wieczór.
Cześć.
Powiedziała Zośka.
Czołem właści, czołem.
Mruknął Stasiek. Ojciec usiadł i wziął gazetę.
Widzę, żeście kupili gazetę. To dobrze, dobrze, bo ja akurat zapomniałem. Ja to mam zawsze nosa, prawda, Stasiek?
Zegar wybił 7. godzinę.
<clears throat> No co? Żadne słowa nie powie? Stasiek!
Obecny.
Widzę, że jesteś obecny. No powiedz coś.
Co?
Albo ja to wiem co. No ja mam ci mówić, co ty masz do mnie powiedzieć. Na tym polega rozmowa, no Stasiek, no. Powiedz coś, ja ci odpowiem i będziemy rozmawiali.
Ech, o czym?
Słyszałaś, matka, co on powiedział?
Czego ty, ojciec, chcesz od dzieciaka? Przecież on siedzi cicho jak mysz pod miotłą i nic nie mówi.
Kiedy właśnie tatuś się domaga, żeby Stasiek wygłosił przemówienie, ale tatuś jak przyjdzie do domu, to też się kładzie i chrapie.
Właśnie, ojciec ma do nas dzikie pretensje, a sam jak śpi, to nic nie mówi.
Ja śpię, siedzę i siedzę i nie mogę się doczekać, żeby któreś powiedziało chociaż.
Ojciec! Przecież masz gazetę.
Daj mi, matka, skończyć. Siedzę od godziny i siedzę i siedzę i nikt nawet jednym słowem do ojca.
O co chodzi? Mamy ojcu bajki opowiadać?
A jakże?
Cicho! Ja teraz mówię. Nikt się słowem nawet nie odezwie. Głucha cisza. A jak ja mówię, to mnie zakrzykujecie.
Nie lepiej jak tak sobie posiedzimy, po cichu, jak teraz?
Szczęście rodzinne! Najpierw człowieka przez parę lat zmuszają do jedzenia, a potem przez kilkadziesiąt lat do rozmowy.
Ojca aż poderwało.
Pomyśl tylko. Siedzisz jak mops. Jak na ciebie spojrzeć, to aż się żołądek przewraca na drugą stronę.
Ojciec ma rację. Jak byłeś mały, Stasiek, to śpiewałeś takie ładne piosenki.
Może jeszcze mam zatańczyć, żeby się ojciec rozerwał.
A tańcz, tańcz. Czy ja od niego wymagam, żeby on tańczył? Czy ja mówiłem coś o tańcu?
To mamusia mówiła, żeby tatuś zatańczył, ale ja uważam, że się obejdzie. Czy nie lepiej jak tak sobie siedzimy, po cichutku, jak teraz?
I będziemy tak siedzieli jak w poczekalni u dentysty, tak?
Matka postanowiła wkroczyć.
No to co? Rozmawiajmy. Rozmawiaj, Stasiek.
Stasiek zebrał się w sobie i wystosował pytanie.
Ech, jak tatusiowi dzisiaj poszło w pracy?
Ty pilnuj swojego nosa. Kontrolować mnie będzie, widzicie go?
Stasiek tatusia pyta grzecznie, a tatuś mu zaraz odpowiada. Jak tatuś mu będzie odpowiadał, to on się na drugi raz nie zapyta.
Ty, Zośka, siedź cicho. Niech tatuś ze Staśkiem sobie rozmawiają.
A ty, matka, nie podpuszczaj!
Kto kogo podpuszcza?
Jak mamusia krzyczy na tatusia...
Ale jak ja mówię, żeby...
Przecież się pytałem, to mi ojciec...
To po co się odzywasz?
Cisza! Cisza! Co się dzieje w tym domu? Czy człowiek nie może wrócić po pracy i spokojnie poczytać gazetę?
Wysłuchali Państwo fragment satyry Andrzeja Dołęgowskiego Zagryziakowie. Ciechanowski Ośrodek Edukacji Kulturalnej Studio. Słuchowisko z domku nad wodą.